Krzyczy isamu.
Hey girl, shake it, shake it. I wanna see you naked. The way you work it, it is making me horny. Hey girl, work it, work it. You make me wanna hurt it. The way you moving it is making me horny.
Cześć, z tej strony Nymfa, jesteśmy w grze Nostale S1, jest ze mną trochę nietrzeźwy IsAmU.
Dzień dobry.
<laughs>
Będziemy na śniegu biegać na laczkach, yo. W krótkim rękawku będziemy chorzy na grypę.
Ale jak ty najebany jesteś, to nie sercujesz mi, dlaczego tak?
Bo jak jestem najebany, to ja nie sercuję w ogóle. Ej, czekaj, w głowę podejrzę.
I czemu?
A ona ma lisa. Rudego, kurwa.
Czemu jakieś takie... No rudy, bo musi do mnie pasować, lisek, nie?
No i ma czapkę z muchomora, z hipopotana i chuj.
I powiedz mnie, czemu ty masz takie rogi dziwne jakieś?
Ja mam rogi z uszu, a ty?
A ja mam czapkę hipopotama, ale mogę zdjąć, to będę seksiejsza trochę.
Ej, mi na Asku pisali, Szymon, czy ty grasz w Nostale? Ja mu napisałem tak i chuj, a on do mnie, że nagraj Nostale, a ja mu nagrywam Nostale, to powinien być ze mnie dumny. Nie?
No, bo żeś tak długo się nie mógł zebrać do nagrywania.
Patrz, mam na piątkę, robię jakąś dziwną minę. Dobra, zrób z... <laughs> Mimi mentor, gdzie ona jest ta suka? Zaprowadź mnie do Mimi, idę za tobą.
Okej, patrzę. A jakiś tu święty Mikołaj jest i co to?
Co?
Śnieżynka? Śniegowa wróżka?
Co ty to kurwa widzisz, małpo cycata?
Co? Chodź, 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 chodź. Chodź, jakieś eventowe coś?
Prowadź.
Tam.
Się najebałem. <laughs> Ej, jest faktycznie Santa Claus Peace tutaj. I bałwan.
Jaki bycz jest, a czekaj, co on?
Idę z nim gadać. Czekaj, on mi mówi...
Kłam? A mi nic nie mówi.
Codziennie... Ej, to jest Metin, tak jak my na Arabii mamy.
Codzienna misja. Jakieś zło...
Tajemniczy woreczek tej bierę.
<laughs> Czy jakieś złowrogie renifery?
Ej, czekaj, nie trafiłem.
E?
Są renifery złe. A tu...
Co on jeszcze on ma?
Okej, szafa gra, coś, codzienna misja.
Tajemniczy woreczek. Off.
Coś mam złapać, czekaj.
Weź sobie te renifery i tego coś tam.
Kto ma wziąć?
<clears throat> No żeś gadał przez chwilę.
No mam brzydkiego Rudolfa upolować, kurwa, i wstrętnego też.
Jak to się zwie?
Wstrętny i brzydki Rudolf, a ty?
Oszukujesz.
No mówię ci, mam napisane.
Brzydki coś tam? A, też to mam, czekaj, ale jak to to?
Ale masz wstrętnego też, czy nie?
Jak to zrobić? Brzydki Rudolf? I wstrętny?
Nie. A ty?
No też to masz, nie?
No, a ty?
Też.
No to idziemy. A gdzie?
Ale, no właśnie, kierwa, nie wiem gdzie.
Kurwa, to gdzie jest Rudolf wstrętny chuj? Czekaj, ja naduszę tu postać, umiejętności, zadania, o.
<laughs>
Porozmawiać z mi mentor, a to jest codzienna misja. Wróć do Mikołaja, odbierz swój prezent, to nie. A gdzie jest brzydki Rudolf, przepraszam.
Weź to zlokalizuj, diabelstwo. To pójdziemy zabić.
Patrzę na mapę, ale nie widzę nic, smoka nawet nie widzę. A tu jest śnieżynka, idę do śnieżynki, pierdolę kurwa tego Rudolfa. Poziom 20, rodzina Wikinga, święta wróżka śmierdzi nas nogami.
Czekaj. Czekaj, czekaj, ja to rozkminię zaraz. Załatw brzydkiego oraz wstrętnego Rudolfa, gdy wyskoczą z zapieczętowanego świątecznego pojemnika.
Umiesz czytać?
E? Jeszcze trochę jo. <laughs>
Ale sama?
No, a co myślisz, że ktoś mi dyktuje?
O lol. Myślałem tak przez chwilę. Ej, a ja mam jeszcze rodzina wikingów, madafaka, nie?
Ej, mój list robi ślady, ja też robię.
Mam kostki lodu rozkurwić.
Gdzie ty? Gdzie twoją obca... A dobra, jesteś.
Ej, faktycznie też zostawiam ślady. Ej, mam strzałkę, chodź! Weź pogadaj ze śnieżynkową wróżką podobną do bałwana.
A gdzie ta dziwo?
Tu stoi taka w szaliku bałwan, oczami mruga.
Czekaj, czekaj, czekaj.
No tu koło mnie, koło rogów.
A, widzę, a to jest bałwan, to nie jest jakaś ta...
Nie?
Tam taka dobra sucza będzie, a to bałwan jest zwykły.
Baławawan to jest. I gdzieś trzeba iść, chodź.
Dobra.
Masz już zabrałaś?
Godam niby i co, i co, i co? Dobra, jakaś tam misja.
Jest strzałka, ale on mnie kurwa do bałwana każe iść, gówno. Czekaj, jeszcze raz na szeroki na Wikinga.
Cicho, cicho. Czekaj, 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 czekaj.
Ej, czekaj, nie, coś źle na dzisiaj.
Dobra, niby do bałwana. Kam.
I zakończ rozmowę zrobiłem, ale no co, no nie chcę gadać.
Ach, ty taki nieogarnięty, no.
Ej, no ale no przecież... Ja już wszystko nadusiłem, przecież widzowie widzą, że wszystko nadusiłem, a nie nadusiłem wszystkiego w takim bądź razie, no bo co to...
Ej, gdzie jest armia JP? Do pomocy.
Ej, no właśnie, oni by wiedzieli, co tu się robi. Najebali się to do domu?
Uj, no nie wiem, co zrobić.
Zakończenie rozmowy nadusiłem. No pierdolę go, idziemy misję Mimi Mentor, chodź. Jebią mnie te święta, chodź. I tak ja spędziłem w domu sam jak pizda.
Chodź.
Chodź.
Witam w klubie. Tak samo.
Piątka.
Tylko najadłam się grzybów w cieście. So much.
No to high five. Gdzie jest kurwa Mimi Mentor?
Piję.
Gdzie ona jest?
Czekaj, mapka, mapka, mapka. Mimi.
Nie.
Czekaj, nie to.
Pierwszy drunk play na kanale.
Weź,
Ja ogólnie nie piłem od zeszłego Sylwestra, dziękuję.
<laughs> Chodź za mną. Jest. Różowa sucza.
Najebany? To do domu.
Otrzymać zadanie?
Zadanie zakończone. Jesteś gotowy, aby wylizać mi kotka. Dziękuję, koniec rozmowy.
Ej, ej, ja nie mam czegoś takiego.
Ja mam teleportację jakąś, a ty?
A ja nie mam.
A mnie wyjebało na bałwany.
I teraz tak. Zadaj...
Pierwa.
Kurwa, ja muszę czytać, czekaj chwilę, bo muszę się skupić. Upoluj.
A co ty żeś wziął?
Ojejku, jakoś zajmany. Ja zaraz zasnę, to nic z tego nie będzie.
<laughs>
Ej, biję coś i mis miałem. Czemu ja...
Ej, mam coś innego niż ty. Otrzymać zadanie.
No ty durniu głupi cycaty robiłaś misję osobno beze mnie, w ogóle jestem ciebie porobię.
25. Nie robiłam bez ciebie!
Tak, robiłaś beze mnie.
Nie.
Tak, nagrałaś jeden odcinek beze mnie.
Bo żeś mi kazał, bo grałeś we FIFA.
No właśnie. W FIFA ty dał mnie.
Oj, we FIFA, cicho.
Nie. Hajs się zgadza.
Czekaj. Tam, tu, tam. Czerwona strzałka.
Ej, a ja mówię... Ja zabiłem. A nie wiem, czy ja dobrze zabiłem, czy źle tym powiedzmy. No zabiłem go, nic się nie stało, to muszę pewnie zabić.
Dobrze chyba.
Nie, a ty?
Ja tu tam po mieście.
A co robisz tam?
Każe mi iść do bałwana.
Ej, ja mam jakiegoś złośliwego skurwysyna zabić, jak on się nazywa, pokaż.
Idę?
No to jest słaby, no to dobry chyba, no takiego muszę zabić.
Czekaj, niby gadam. I co teraz?
Ej, ale ja je zabijam, ale wyobraź sobie, że ja nie dostaję, że ich zabiłem, tylko jednego zabiłem.
Jest Alan zdisują w komentarzach, nic nie umiemy robić.
Jestem najebany to do domu.
<laughs> Czekaj.
Drunk playe też trzeba robić.
Kurwa no.
Oni nigdy najebanego i sam. Zjaranego słyszeli ostatnio, tak? To mają najebanego, mają komplet na święta.
Czekaj, coś tam wymienić mam. Co mam materiałów. God damn it, no.
Ej. God damn it, powiedziałeś to jest po anglikańsku.
Jo, gdzie ty jesteś?
Poziom profesji mi się kurwa podwyższył. Jestem tak najebany, że się pożygam. Ej, zdropłem E jakieś.
Ej, ja cię nie widzę na mapce w ogóle. Gdzie ty żeś polazł tam planet?
Ja ciebie też nie widzę. Mnie teleportowało na teren złośliwych, jadowitych złośników słabych.
Czekaj, skupię się. Coś tam mam zdobyć buty. Muszę iść do tego pedała, coś się nie odzywa.
Nie? On nic nie mówi? A to on jest pedałem na pewno?
Chyba jo.
A skąd?
Ale słyszałam, że raz z dupy to nie pedał, to chyba.
A czy to tak mówili, ale czy to prawda, to ci nie powiem.
Chyba jo.
I jebłem z kuszy, widziałeś to? Nie widziałeś, to zobaczysz u mnie na odcinku.
Nie mam jej tam. Dobra, coś mi dał misję i co teraz?
Ej, dropłem jakieś P, w ogóle po co mi to P? Ja muszę częściej tu logować, mniej w ogóle nigdy nie pić.
Jezu, nic nie żaję z tego. Jakie to jest chore.
Ja też nie, ale zabijam cały czas, w ogóle robię skills. Kanapka z szynką i z jajkiem i chuj.
Ty jesteś, jaka to jest mapka? Łąki, no...
Mapka, jakieś łąki z tymi takimi jadowitymi, lekkimi komarami.
I co?
Co?
Dojdę. Chyba dojdę.
Ej, mam trzy komary zabite. W ogóle sorry, że jestem taki nieogarnięty, ale zabiłem te komary niejadowite i o, ten też umarł.
<laughs>
Ale nie wiem, czy ja dobrze zabijam, czy źle. A ty?
Czekaj, próbuję dojść do siebie, bo ja nie wiem nawet co misję mam.
Nie.
Mam coś tam dzienne, mam główne zadanie, ale... Niby idę tam, ale...
Ło. Czekaj, idę tu zabić.
Nie wiem, czy to zadziała. Mówisz, że jesteś na łąkach?
U! No jakiś dziwny, gdzie są mocniejsze ziarno.
To tam tuptam do ciebie.
Ej, ale coś oni mnie okłamali.
Ale ciebie tu nie ma na łąkach, oszukałeś mnie.
No jestem! Na łąkach jestem. No przecież koło mostu jestem daleko.
Aj, dobra, Szymon. Teraz skup się.
Amelka. Patrz. Jestem skupiony.
Jaka to jest mapka, na której jesteś?
Pamiętasz, co nas widzowie jak do 20?
<laughs> Pamiętam. Jaka to jest mapka, na której jesteś?
No.
Gadaj. Prawy górny róg.
Mam to ci przeczytać na głos, tak? Tereny kopalni.
Aha.
Tereny kopalni.
Dobra, to stój tam i ja już idę.
A skąd wiesz, że to jest na przykład?
No bo <laughs> widzę na mapie, no. Nie rób blondynki ze mnie, proszę cię.
No nie, blondynki mogę się robić. A teraz co tu mam? Ja coś dropuję, ale jak to się podnosi na X?
Mhm. X.
Widzisz? Nie masz mi...
Ej, gdzie jest mój lis? Mój lis umarł. Łe? A nie, hasa za mną.
Zdech na raka.
Nie, hasa ci. Chodź.
Uwaga. Jaki krytyk pierdolę, co to jest? Łobuz?
Gdzie ty jesteś?
Ej, ja muszę szybko skończyć, bo za fajkę zapalić i idę spać.
Dobra, widzę cię już.
Jebie mi się w oczach. Cześć, Amelka.
Jezu, weź te rogi zdejmij.
Nie, jestem Tarzanem.
Teraz nie nosił takiego czegoś.
Nie, ale jestem tym Tarzanem nowoczesnym.
<laughs>
Czekaj, ja mam łuk i kuszę.
Ma takiego, no, co ty gadasz?
Ty?
Ty masz nie ogar so much.
<laughs> A ty w ogóle są masz torpeda. Patrz, co robię.
Ja idę z moim lisem. Ostatnio jakieś tam misje robiłam w kopalni. Z Wizem? No, a ciebie wtedy nie było.
No nie, mnie nie było. Ej, kurwa jak... Ej, ale...
Czemu nie PT? W ogóle nie sercujesz mi, masz mi sercować, grupa. No.
Żal mi cię.
No.
O, zrobiłem zadanie zakończone.
Dobra.
Ogólnie zrobiliśmy misję, sorry w ogóle forever so much. Czekaj, jak idiota gada coś do mnie, czekajcie, mam jakiś problem.
Coś zrobiła, nic nie zrobiłam, tylko chodziłam w kółko i nie wiedziałam w ogóle, o co kama.
Ja też wiem, ale chodź ze mną. Ej, ja się teraz pożygam.
Nie rób tego.
Chodź szybciej.
No to <laughs> ale nie mogę szybciej.
O lol, mi się zbiera. Ej, ja naprawdę mam to zrobić, kurwa? Ja jebie go. Czekaj, się napiję wody, może mi przejdzie.
Mhm.
Dołączam do grupy.
Ja rozumiem drunk play.
Jo, nie wypada trochę.
No kurwa. Znaczy ja rozumiem drunk play. Spoko. Ale za mocno jestem nakurwiony.
Widzę, że ty żeś wypił.
Nie ile. W jakim tempie. I pomieszałem wszystko. Whisky z wódką. Ja nie piłem już rok. Nie piłem. Ja teraz pomieszałem to.
Gdzie ty jesteś?
W świecie Nostale.
<laughs> A patrzę, za tobą cię nie ma, no.
Jest twój lis, kurwa rudy.
Chodź tu. Chodź z moim rudym lisem tutaj. Chodź, chodź.
Chodź tu do dziury.
Tu do dziury! Gdzie ty?
Tu!
Tu do dziury.
No tędy żeś przyszła.
To chodź tu.
I się najebałem.
A wymyślasz dzisiaj.
Ty oni napiszą, o uwaga, nietoperze gacki. Czekaj, go zapolę fajkę. Zabij ich.
No, strzelam do nich!
Ameryka, atak! Robię triki. Fajka mi spadła na ziemię, muszę podnieść, czekaj. <laughs> Co się najebał?
Dwa. Trzy.
Ej. Ale
Ej, dol mi cię. Nie pij więcej.
ale kacówę.
<laughs> No i co, nie odblokowało się? A tu toperek jeden.
Bo jeszcze jest jeden.
To katuj go.
Yeah, motherfucker za 444. Patrz, jeszcze się bije, idiota. Dobra, umarł na raka.
<laughs> Nie mogę z siebie, no.
O, chodź. Tu leży ranny strażnik, trzeba go uratować. Wsadzę mu chuja do buzi, go napompuję w piłkę. Ale czekaj.
Chyba to nic mu nie da.
Nie? Jak ja otworzyć papierosa i nie mam ognia.
Wątpię. <laughs>
<laughs>
Chodź tu, chodź, chodź.
Idę, odpalałem papierosa, ty tego nie słyszałaś, ja słyszałem. I umarł czy nie?
Słyszałam. Kto? Tamten nietoper? Nie żyje.
A co robi tu sutek na środku tego? Dobra, nieważne. Idziemy dalej.
Wejdź. Strzela mi topera.
A patrz, to pająk prawdziwy, arachnofobię masz? Ja się boję pająków.
Nawet pająka na rynku miałam ostatnio.
Ja się boję pająków.
Ja też, ale walczę z tym.
No ja kiedyś walczyłem z cieniem i umarłem.
Dobra, coś niby...
Ale dałem rozpocząć tutaj.
A ja wzięłam na rękę i tak. No.
I umarłaś?
Nie, przyzwyczaiłam się. Tak hasał mi po ręku.
Ale... Jebany. Patrz, silny piechur, atak na niego mocny trzeba zrobić.
To siekaj. A to jest nasz chyba.
Nie!
Nietopery są wrogie, so much.
Bardzo, nietopery są okropne, one to są brachole Batmana. Moja krowa z nim walczy, czyli osioł, znaczy owca. Ty też?
Mhm.
Ale co ty robisz? Sercujesz. Weź się za robotę.
No sercuję, bo małżeństwo jest, no.
Tak?
Nic nie zrobię. Mhm.
Oni nie mają jebnięcia, ja byłem mrozy, się skończyło, kurwa, disco.
Wygrana. Dobra, ok. Dalej.
Idę, kurwa, czekaj, stój no. Będzie perfekt czy nie?
U mi perfekt.
Najebany? To perfekt. Biorę dwójkę.
Zawsze był perfekt.
Nieraz nie miałem.
Ble, jeden raz.
W coś mi się wczytuje, jakieś dzikusy, jakaś baba w samolocie.
Dobra.
Koniec rozmowy w chuj, chodź, oddamy.
No ok jest. Gdzie to masz oddać? Mimi?
No, no.
Różowa sukwa? Ale to daleko jest chyba.
Przecież tobie nic nie oddaję, tylko Mimi. A, ty też jesteś różowa faktycznie.
No tymczasowo jestem różowa. A potem będzie blond.
Ta?
Aha.
Takie place'y? Ja muszę iść pod górkę, kurwa, czy ja się nie zmęczę, ale czekaj, ja sobie fajkę chcę odpalić. Czekaj, nie ruszę się.
Nie tam faję odpalasz.
No dwa razy odpalałem, zgasał w mordzie, bo żem opowiadał o tej misji.
Ju? Ale sercujesz. O Jezu.
Mocno.
Aha.
Ej, tu jest jakiś koleś, co od nas coś chce, widzisz to?
Ja już miałam u niego.
Zadanie zakończone, no on chce coś zapytać, ja mam go w dupie, on coś mi mówi, on go w dupie, on coś mi mówi, koniec rozmowy.
18 minut, jakby co.
O lol.
No już to robiłam u niego. Bez ciebie.
Ej, to ja sobie to oddam jak wytrzeźwieję, bo ty mnie znajdę do pojutrze.
<laughs> No co tak zrobimy?
To na razie coś pompa, ja będę cześć, to zagramy w dzień.
Jebać fubu so much?
So much, ja jutro będę w dzień dzisiaj, jak to oglądacie. I to nagramy z Armią JPX pompa, bo podobno was jest w chuj.
Może w dzień, a nie w nocy.
No, a ja najebany to do spania, no okej, idę. Dobranoc.
Cześć.
Yo.